Tutaj pokazujemy, jak to są drzwi Gerdy, całkiem zacne, ale u góry Gerda montuje coś takiego. Od dołu widać szyldzik, jest tylko na pchełkę skręcony i dostęp do wkładki jest bardzo łatwy. Pomijam, że wkładka w tych drzwiach jest taka sobie. A my zamontowaliśmy tutaj u klienta przy drzwiach również Gerdy z zamkiem wpuszczanym górnym, rozetę antywłamaniową Cipierre, która jest skręcana od tej strony. I teraz montujemy EVVA, w tym wypadku 3KS. Zaraz zobaczymy, czy jak działa. No, cicho troszkę. O. Dobra. Ładnie skręcimy. O. No i teraz zobaczcie, teraz mamy zamek. Jeszcze tylko zabierzemy to na chwilkę. Teraz mamy zamek osłonięty całkowicie bardzo mocną rozetą. No. Ładnie trzyma. Rozeta jest wykonana z jednolitej stali. Bardzo gruba płytka chroniąca klucz. No i tutaj teraz założymy szyldzik. Jeszcze zerwij. O. To zakładamy na to ładnie szyldzik. O, i pokrętełko.
W F-ie gałki są zakładane w bardzo fajny sposób. Tu pin taki się tylko wciska, można zdjąć albo zsunąć. Tu zaraz dosuniemy, tylko trzeba lekko o-ring zwilżyć i zaraz wejdzie. No, działa idealnie wszystko. Także proponujemy takie rozwiązania. Na stronie AltumPolska można znaleźć takie produkty.